Zadanie czwarte. Uporządkuj wielkości z ramki od największej do najmniejszej. Litery odpowiadające tym wielkościom utworzą hasło, nazwę miasta. Czy wiesz, gdzie ono leży? W ramce mamy kilka wartości w kilogramach, w gramach i dekagramach. Zamienię to wszystko na kilogramy. Żeby zamienić gramy na kilogramy, musimy naszą wartość podzielić przez 1000, czyli po prostu przesunąć przecinek o 3 miejsca w lewo. W ten sposób otrzymam 27 dziesięciotysięcznych kilograma. 25 gramów też zamienić na kilogramy, znów przesuwając przecinek o 3 miejsca w lewo. I mam 25 tysięcznych kilograma. Żeby zamienić dekagramy na kilogramy, musimy naszą wartość podzielić przez 100, czyli po prostu przesunąć przecinek o 2 miejsca w lewo. W ten sposób otrzymałam 24 setne kilograma. Uporządkujmy wartości od największej do najmniejszej. 26 setnych kilograma, 24 setne kilograma, 28 tysięcznych kilograma, 25 tysięcznych kilograma i 27 dziesięciotysięcznych kilograma. Litery przypisane do poszczególnych wartości utworzyły nam hasło Rabka, a jest to potoczna nazwa miasta w województwie małopolskim w Kotlinie Rabczańskiej. Gotowe? Zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.